Subiekt nexo, nexo Pro i Sello N X. Nadawanie wysyłek z subiekta. Jeśli pracujesz na jednym podmiocie z Sello i Subiektem, to od tej wersji masz możliwość tworzenia i wysyłania paczek dla zamówień od klientów przygotowanych w Subiekcie nexo, nexo Pro. Po opłaceniu zamówienia w całości lub w części możesz zlecić wysyłkę towaru do klienta. Dzięki nowej funkcji Przygotuj do wysłania dla jednego lub wielu wybranych zamówień szybko utworzysz zamówienia wysyłkowe w Sello N X. To one dedykowane są do obsługi pakowania oraz nadawania wysyłek kurierami. Cały proces od spakowania do nadania przesyłki u kuriera odbywa się w Sello. Także z poziomu Sello wystawisz dokument końcowy, w tym przypadku paragon, który dodasz do wysyłki. Wszystkie informacje o całym procesie realizacji zamówienia widoczne są w Sello i w Subiekcie.